Izabela Michta z góry. Ptak ma skrzydełka, by wznieść się w chmury. Z chmur tych podziwia piękno natury. Gdy wiatr go smaga, słońce go grzeje, to choć ma dziobek, głośno się śmieje. Z góry miasteczko różni siedeczko. Każdy samochód jest jak ciasteczko. Domki podobne są do pudełek. A ludzie nie są więksi od pchełek. Las przypomina trawę na łące, a wszystkie drogi, wstążki wijące. Zazdroszczę ptakom, też bym tak chciała, i wspólnie z nimi bym pofruwała. Poglądała ziemia jest wysoka. Niestety, skrzydeł nie mam po bokach. Więc jeżdżę w góry zimą i latem. Zdobywam szczyty gdzieś ponad światem. Podziwiam lasy, miasta i domy, Na wąskim szlaku, Na zboczu stromym. To dzięki górom, choć piór mi brak, Mogę oglądać świat, tak jak ptak. Czytał oczywiście tata Mariusz, czyli Mariusz Rzebka. Jeśli podoba Ci się to, co robię, wpisz w Google Krzyżyk Tatamariusz i wybierz najwygodniejszą ścieżkę do pozostania na bieżąco. Ilisku, dzięki, że jesteś i do usłyszenia!